Słuchajcie, postanowiłam, że się do was odezwę, bo uważam, że tak będzie uczciwiej. Chciałabym, żeby wszystkie moje filmiki i w ogóle moja działalność na YouTubie była miła, przyjemna i dostarczała wam radości, ale po prostu życie takie nie jest i zdecydowałam, że powiem wam po prostu parę słów na temat tego, co się u nas dzieje, bo wiadomo, miał być filmiki, tego filmiku nie ma. Ci, którzy mnie obserwują na Instagramie albo znają mnie osobiście, to wiedzą mniej więcej, co się dzieje, ale nie wszyscy z was są na moim Instagramie i pewnie niektórzy nie wiedzą. Yy... Lady dostała kolki i w tym momencie jest w szpitalu na Służewcu. Wczoraj było już trochę lepiej, właśnie do niej jadę, zaraz ją zobaczę i mam nadzieję, że dowiem się czegoś więcej. Tak czy siak nie było dobrze. Jechaliśmy tak naprawdę w nocy na Służewiec o drugiej. Mm, bardzo ją bolało, bardzo cierpiała i wisiała nad nami wizja operacji, więc nie było dobrze. No i po prostu stwierdziłam, że macie prawo wiedzieć, więc ja teraz do niej jadę. Jeżeli się czegoś dowiem, to po prostu dam znać. Słuchajcie, nie odzywałam się do was wczoraj, bo jak widzieliście, byłam u Lady na krótkich odwiedzinach, wzięłam ją na krótki spacer. Później pojechałam do pracy, też byłam w tej pracy taka otępiała. Później jak wróciłam do domu, to pierwszy raz coś zjadłam i poszłam spać. I tak się budziłam w nocy, ale po prostu nie miałam czasu się wczoraj odezwać. Sytuacja wygląda tak, że u Lady jest na szczęście poprawa. Wczoraj jak u niej rano byłam, to pani doktor powiedziała, że rozpisze jej już jedzenie i będzie powoli dostawała siano i mesz. I będą obserwować, czy te jelita rzeczywiście pracują, czy wszystko jest w porządku. Nie dzwonili wczoraj cały dzień z kliniki. Ja jak tylko ktoś do mnie dzwoni przez telefon, nie jest to klinika, to po prostu mam ochotę kogoś udusić, bo <laughs> jak tylko słyszę dźwięk telefonu, to mi się wydaje, że to oni dzwonią i już biegnę przerażona do telefonu. Na szczęście nie dzwonili wczoraj, ja oczywiście nie wytrzymałam. No nie mogłabym po prostu pójść spać, jakby mnie zapytała, czy, czy wszystko u niej okej. Więc przedzwoniłam i zapytałam tylko, czy po podaniu tego jedzenia jest dalej dobry stan. Pani powiedziała, że tak i że można też ją jutro wziąć na spacer, więc ja właśnie wstałam, jest jakoś bardzo wcześnie, jest ciemno. I jadę właśnie na Służewiec, odwiedzę ją, wezmę ją na spacer i popędzę do pracy. Jeżeli powiedzą, że ma zostać dłużej, to okej. Wiem, że ma tam po prostu dobrą opiekę. Wszyscy są tam naprawdę bardzo kochani dla niej, więc Więc mega im za to dziękuję. I jeżeli chodzi o to, jak to się zaczęło, co się wydarzyło, to po prostu siądę w domu i, i nagram taką część, gdzie wyjaśnię, od czego to się w ogóle zaczęło i jak to się u nas potoczyło. Być może komuś ten filmik pomoże, nie wiem, w zdiagnozowaniu objawów u swojego konia i szybciej wezwiecie weterynarza albo szybciej zdecydujecie się jechać do szpitala. Więc nawet jeżeli jedna osoba ma się czegoś dowiedzieć z tego filmiku, to ja będę po prostu szczęśliwa. Cześć! Jak się masz? Chyba lepiej troszkę, co? Chodź, idziemy jeszcze? Chodź, moja mała. Oh. My już jedziemy z Matim po Lady'czkę. Za dziesięć, dobra, trzynaście minut będziemy. Przepraszam, że wyglądam, jakbym wyszła z jakiegoś, nie wiem, śmietnika, ale <laughs> wygląd to jest ostatnia rzecz, której pilnuję w ciągu ostatnich dni. Więc mam tam z tyłu transportery, dereczka jest w bagażniku i jedziemy ją odebrać i zawozimy ją do domku. No, normalnie nie mogę w to uwierzyć. Mi się cały czas wydaje, że to wszystko, to co się wydarzyło, to jest jakaś nieprawda i w ogóle, a ja już jadę ją odbierać. I nie wiem, dla mnie się czas zatrzymał na poniedziałku, jak zadzwonili, że jest źle i że mam się przygotować na gorsze opcje, a to już jadę ją odbierać. Tak się cieszę. A ty? <laughs> Mati się też stresował.
Problem z głowy. <laughs>
Psz, ty problemie. Mati się też stresował, on tylko udaje twardziela. Jak mu się Lejda na hali położyła, to wiecie jak krzyczał?
Nie wiem, wsparcie finansowe w tej sytuacji.
<laughs> Mati te, tak, wsparciem finansowym też oczywiście był w tej sytuacji, ale przede wszystkim był wsparciem takim, wiecie.
Z godziny się występowałem wtedy.
No. No my w ogóle z nią za cztery chodziliśmy, ale to nagram później po kolei jak było. Teraz idziemy ją odebrać i mówię wam, no nie mogę w to uwierzyć. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy do mnie pisali, dzwonili, byli ze mną, nie wiem, podchodzili do mnie, żeby po prostu mnie przytulić albo powiedzieć, że będzie dobrze, bo uwierzcie mi, że wsparcie ludzi w takiej sytuacji jest bezcenne, naprawdę. Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Ja nigdy nie byłam na szpitalu na Służewcu, na szczęście, ale jesteście sobie tako w centrum Mokotowa, są biurowce, bloki, wielka jezdnia i tak dalej. I za chwilę będziemy sobie odbijać w prawo i w środku miasta jest szpital dla koni. Ja byłam trochę zaskoczona, że tak szybko dojechało, dojechaliśmy. Wydawało mi się, że to jest jakoś bardziej oddalone. A to jest po prostu Galeria Mokotów i Lejda mogłaby w sumie skoczyć sobie po marchewki i wrócić na szpital.
No to otwarte jest?
O, może się jeszcze nie zamknął po tym poprzednim. Czy nie ma pana ochroniarza? No dobra.
Nie.
Usiadłam sobie teraz na spokojnie i postanowiłam, że powiem wam po kolei, jak to było u nas z tą kolką. Luneczko, jak to się po kolei działo, skąd się dowiedzieliśmy i tak naprawdę czemu pojechaliśmy do szpitala, co się działo później w szpitalu i, i tak dalej. Luna chyba też chce występować w tym filmiku. E, słuchajcie, mm, zacznę od tego w ogóle, co to jest kolka, bo pewnie większość osób, które ogląda mój kanał, są typowo takimi końskimi osobami, ale jest też dużo osób, które kompletnie nie wiedzą, co to jest kolka i dużo ludzi na słowo kolka ma tylko na myśli kłucie w podbrzuszu, jak się, nie wiem, za dużo pobiega, tak? I, i złapie nas kolka albo kolka u małych dzieci. U koni to nie jest taka sama kolka. Kolką u koni w ogóle nazywamy takie schorzenia układu pokarmowego, które prowadzą do, do bólu. Są różne rodzaje kolki. Niektórzy też mówią, że jest to najprościej mówiąc niedrożność układu pokarmowego u konia i może być śmiertelna. W sensie jest śmiertelna. Jeżeli nie zareagujemy w porę, jeżeli jest to ciężka kolka, to mm, niestety jest śmiertelna u koni. Jest w ogóle najczęstszą przyczyną przedwczesnych zgonów, w ogóle przedwczesnego padania koni. Nigdy ja osobiście nie byłam świadkiem takiej ciężkiej kolki, która wymagałaby wyjazdu do kliniki, po prostu do szpitala. Skąd ona się bierze? No i tu niestety jest bardzo, bardzo wiele przyczyn. Ogólnie jeżeli chodzi o układ pokarmowy, no to możemy się domyślać, że główną przyczyną kolek jest pożywienie, tak? Czyli albo jest to pożywienie złej jakości, albo jest to pożywienie, nie wiem, za dużo, za szybko ee, i tak dalej, i tak dalej. Albo coś niewłaściwego, coś nieświeżego, czyli wszystko to, co nasz koń zje, a nie powinien, albo zjadł w za dużej ilości, czy, czy za szybko, na przykład nie mając dostępu do wody, może spowodować, że ten układ pokarmowy po prostu stanie, że nie będzie pracował, że ten układ pokarmowy będzie niedrożny. Z takich jeszcze naukowych <laughs> informacji, to wszystkim tym, którzy nie mają o tym pojęcia. Koń ma bardzo mały żołądek, około dziesięć litrów. Koński żołądek ma pojemność około dziesięć litrów, więc to jest bardzo mało, dlatego że ludzki żołądek ma od jednego do trzech litrów pojemności. No i teraz pomyślcie sobie, że na przykład człowiek ma trzy litry pojemności żołądka, a koń ma tylko dziesięć. On nie jest trzy razy większy od nas. No Lady na przykład waży prawie siedemset kilo, ja ważę pięćdziesiąt, tak? Więc nie, nie trudno sobie obliczyć, że ten żołądek jest naprawdę mały, biorąc pod uwagę wielkość całego zwierzęcia. Jeżeli chodzi o końskie jelita, to jelito cienkie ma około dwudziestu dwóch metrów u dorosłego konia. Słuchajcie, objawy kolki są różne, ale przede wszystkim to, co powinno nas zaniepokoić, to jest Inne zachowanie zwierzęcia, tak? Jeżeli znamy konia i wiemy, jak on się na co dzień zachowuje, to łatwo jest nam określić, że to zachowanie nie jest typowe dla niego. Są konie, które na ból reagują w sposób taki, że są pobudzone, na przykład chodzą po boksie, zaczynają się kręcić, są nerwowe, pokazują na brzuch, zaczynają się tarzać i one w ten sposób próbują jakby odreagować ten ból. A są też konie, które będą apatyczne i totalnie jakby takie uśpione, więc to zależy mocno od konia, ale głównymi takimi objawami to jest właśnie taka ogólna nerwowość albo rozbicie. Koń też wskazuje bardzo na brzuch, próbuje się po tym brzuchu albo podgryźć z jednej, z drugiej strony, często też próbuje nogą dotknąć tego brzucha, tak jakby chciał nam pokazać, że, że tu go boli, że tu jest coś nie tak. Bardzo często konie się pokładają, tarzają, nie chcą wstawać, mm, chcą się tarzać, ee, przestają na przykład jeść, przestają na przykład pić, ee, często się pocą, są spocone, są zdenerwowane. Jeżeli chodzi o tętno, to tętno zaczyna być podwyższone. E, może też wystąpić gorączka, podwyższona temperatura ciała, brak odgłosu jelit. E, czyli jak przyłożymy ucho do końskiego brzucha, to jest cicho i tam nie burczy, nie jeździ. To znak, że jelita po prostu nie pracują i że coś prawdopodobnie jest nie tak. To, że koń nie robi kupy, nie załatwia się, to też świadczy o tym, że te jelita nie pracują i coś tam się może, może dziać. Um, Oczywiście chciałabym Wam przypomnieć, że ja nie jestem weterynarzem, nie jestem lekarzem i to, co Wam powiem w tym filmiku, tylko dotyczy moich doświadczeń i mojej wiedzy. Przypadki są naprawdę, naprawdę różne. Często ta kolka jest w ogóle taka podstępna i mogłoby się wydawać, że wszystko jest ok, a później się okazuje nagle, że koń był zatkany i nie było żadnych objawów. Na przykład koń jadł, koń się załatwiał, a, a kolka postępowała, więc pamiętajcie, że te objawy mogą być naprawdę bardzo różne. I teraz przejdziemy sobie do tego, jak to było w przypadku Lady. Słuchajcie, chciałabym na wstępie zaznaczyć, że Lady nigdy nie była koniem kolkującym czy koniem z wrażliwym układem pokarmowym. No i w sobotę ona miała wolne. Wiem, że była na padoku, wiem, że normalnie zjadła, wszystko było w porządku. W niedzielę o godzinie około czternastej, około piętnastej moja trenerka przyjechała do niej, żeby na niej pojeździć. Ściągnęła ją z padoku, Lady na tym padoku w ogóle jeszcze sobie brykała. Pojeździły, zachowywała się w porządku, chodziła zresztą bardzo dobrze. Dostała od mojej trenerki jedną marchewkę, więc naprawdę nic tutaj nowego się nie, nie wydarzyło. No i później zjadła obiad. Po tym obiedzie też było wszystko w porządku. I tak naprawdę no, nikt się nie spodziewał, że coś się wydarzy. My byliśmy z Mateuszem w domu, zasiadaliśmy sobie do filmu. Zrobiłam popcorn i zadzwoniła do mnie Patrycja, moja koleżanka ze stajni, że miała już iść na, iść już na autobus, ale ma problem z Lady, dlatego że sypnęła jej kolację i ona tej kolacji nie tknęła, nie chciała jej w ogóle ruszyć, no i leży w boksie.
No i wiecie, od razu zaczęło mi bić szybciej serce, bo wiedziałam, że coś jest nie tak, że skoro nie zjadła kolacji, którą bardzo lubi i zawsze wcina ze smakiem, no to musi się źle czuć. Więc szybko się zebraliśmy, pojechaliśmy ja, Mateusz i Julka, moja trenerka, razem do stajni. No i tak naprawdę w drodze ja miałam różne myśli, bardzo się stresowałam, ale nie sądziłam, w ogóle nie spodziewałam się tego, że to się aż tak potoczy źle, bo starałam się uspokoić, starałam się sobie roztłumaczyć, że kolki są i będą i ona się może gorzej czuć, może ją boleć brzuch i to wszystko się na pewno dobrze potoczy i w ogóle nie zakładałam, że, że potoczy się <laughs> tak, jak się potoczyło. Jak już jechaliśmy do stajni, to zadzwoniła do nas Patrycja jeszcze raz, że ona kompletnie nie jest w stanie jej podnieść, że ona jej się położyła, że ona ją bije, że ona jej cmoka i ona nie jest w stanie jej podnieść i co ona ma z nią zrobić. Więc wtedy pierwszy raz się zestresowałam. Pierwszy raz wtedy pomyślałam, że jest źle, skoro no, ona nie chce w ogóle wstać. No jak dojechaliśmy do stajni, to dzięki Bogu <laughs> moja trenerka weszła pierwsza na halę, a nie ja, bo podobno Lady leżała, w ogóle jakby brzuch do góry, głowa w drugą stronę i nawet nie miała siły się ruszyć, więc cieszę się, że tego nie zobaczyłam. W drodze ja oczywiście dzwoniłam po wszystkich weterynarzach, ale była niedziela wieczór, więc z sześćdziesięciu numerów, nie wiem, odebrało może trzy osoby i te trzy osoby powiedziały, że nie przyjadą, że są po drugiej stronie Warszawy. Jedna pani odebrała, powiedziała, że jest w stanie być za dwie godziny u nas. Na szczęście odebrał jeszcze jeden weterynarz, który był kiedyś u Lady w sprawie jej ropiejącego oka, więc wiedziałam, że, że jest <laughs> fajny i że, że chciałabym, żeby do nas dojechał. Jechał co prawda do innej kolki, więc uprzedził nas, że to nie będzie tak od razu, ale że postara się szybko załatwić temat z tamtym koniem i do nas po prostu dojechać. Więc my zaczęliśmy z Lady stępować po tym zastrzyku, chodziliśmy z nią, ona się próbowała cały czas tarzać, ona próbowała się kłaść, wtarłyśmy jej brzuch też ścierką rozgrzewającą, cały czas nasłuchiwałyśmy, czy jelita pracują i po prawej stronie czasem było coś słychać, ale po lewej stronie nie było słychać kompletnie nic, więc wiedzieliśmy, że po prostu te jelita stoją. Ona miała też taki strasznie nabrzmiały brzuch, bardzo duży, twardy i cały czas pokazywała, że ją boli. Cały czas jak się tylko zatrzymywałyśmy, to trącała nosem i pokazywała tak, wiecie, na brzuch i powiem Wam, że to było straszne. Więc yy, po prostu przepraszam, ale ciężko jest mi o tym mówić, bo pamiętam to, jakby się to wydarzyło pięć minut temu. Mimo że już mija tydzień praktycznie, ale najbardziej to, co mi zapadło w pamięć, to było to, jak ona po prostu trącała mnie tym nosem i pokazywała na swój brzuch, tak jakby chciała powiedzieć, że tu ją boli, żebym jej pomogła, a ja nie mogłam nic zrobić.
I ona mi się wywracała. I nie mogłam jej podnieść, bo nie miałam tyle siły. Było mi tak strasznie z tym źle, że chciałabym jej ulżyć, że chciałabym jej pomóc. A ona waży prawie siedemset kilo, więc po prostu były takie momenty, że ona szła, szła, po czym się wywracała i ja robiłam wszystko, żeby ją podnieść, ale nie miałam tyle siły. I po prostu to było straszne. Więc przepraszam was, ale po prostu opowiadam to bardzo na świeżo i... i jest to dla mnie ciężkie. Więc czekając na ten przyjazd weterynarza, zrobiliśmy tak naprawdę wszystko, wszystko, co mogliśmy zrobić. Podaliśmy jej lek rozkurczowy, cały czas z nią chodziliśmy, pilnowaliśmy, żeby się nie kładła, wtarliśmy jej brzuch, nasłuchiwaliśmy, czy jest jakaś poprawa. No i, no i czekaliśmy na weterynarza. I po tym, jak ona dostała ten zastrzyk dożylny, to zrobiła kupę, więc yy, dla nas to, była, to był sygnał, że jest lepiej, że te jelita, nie wiem, pracują, tak, że coś tam się dzieje, więc nie to, że odetchnęłam z ulgą, ale nabrałam jakiejś nadziei, że, że to się zaraz skończy i że zaraz wrócę po prostu z nią do boksu i wszystko będzie w porządku. Mogła być to, nie wiem, dziesiąta, jedenasta godzina, kiedy dojechał weterynarz. E, podał jej coś, nie wiem, przeciwbólowego i na pewno jakiegoś głupiego Jaśka. E, no i zdecydowaliśmy się, że będziemy płukać żołądek, bo wykazywała silne dolegliwości bólowe. W jelitach rzeczywiście było cicho, weterynarz potwierdził obawy, że jest cicho, że nic się tutaj nie dzieje. Co prawda zbadał ją też rektalnie, czyli wiecie, ręką <laughs> od tyłu i powiedział, że jelita okrężnica są miękkie, że tutaj nic się złego nie dzieje, no ale żołądek może być obciążony i on tego nie sprawdzi ręką, bo tam nie dostanie, więc zdecydowaliśmy się, że będziemy płukać żołądek. No i płukaliśmy, dodał też olej parafinowy, który ma za zadanie jakby zrobić tam większy poślizg. I szczerze ja Wam powiem, że nie mam pojęcia, co powinno z tego żołądka wylatywać, ale były takie momenty, że ta wydzielina rzeczywiście była taka ciemniejsza i on wtedy mówił, że o, mamy to, bingo, tak? Więc ja się ucieszyłam, bo pomyślałam, że, że okej, że bolał ją żołądek, że zaraz ją wypłuczemy i wszystko będzie w porządku. To nie jest przyjemny widok. Nie wiem, czy wiecie, ale żołądek płucze się konikowi przez nos, więc po prostu taką długą rurą przez nos się wjeżdża do żołądka i pompuje się wodę, na przykład z tym olejem parafinowym na koniec, a później się wypłukuje w drugą, w drugą stronę. Mm, a propos jeszcze takich informacyjnych rzeczy, to koń nie potrafi wymiotować. Jakby on ma takie zastawki w przełyku, że nie jest w stanie zwymiotować, więc płukanie żołądka jest jedyną drogą, żeby mu jakoś ulżyć i pomóc, bo on po prostu nie jest w stanie zwymiotować fizycznie. Eee, więc to tylko chciałam tak dodać dla tych osób, które może o tym nie wiedzą.
Po tym płukaniu żołądka yy, pytałam, co robimy. On powiedział, że no, że powinno być teraz lepiej, że on jej podał też silne leki, więc nie ma żadnego kładzenia się, nie ma drapania nogą, nie, nie może jakby już absolutnie wykazywać dolegliwości bólowych, bo jeżeli tak będzie, to mamy jechać absolutnie natychmiast do szpitala. Ja miałam plan zostać w stajni z nią w nocy. Powiedział, żeby przyjść do niej za godzinkę, za półtorej, zobaczyć, jak ona się czuje. Też nie zapalać światła, żeby jej nie budzić, żeby jej nie, nie prowokować do tego, żeby się tam zaczęła gdzieś tam kręcić, żeby ją zostawić i ją po prostu odwiedzić za jakiś czas. I on tak naprawdę nie zdążył zebrać wszystkich swoich narzędzi. Ja nie zdążyłam zamknąć boksu, kiedy ona od razu zaczęła drapać nogą i od razu zaczęła się kłaść, chciała się przewracać w tym boksie. No i wtedy weterynarz powiedział, że o nie, to w takim razie transport macie szykować. No i wtedy wiedzieliśmy, że okej, że jest słabo. On zadzwonił do szpitala, yy, powiedział, że my przyjedziemy, opowiedział wszystko o koniu. Powiedział też, przyszedł i powiedział, że mam szczęście w nieszczęściu, bo jest ostatni wolny boks na Służewcu. I gdyby nie to, no to trzeba by było jechać do najbliższej innej kliniki, która jest trzysta czy trzysta pięćdziesiąt kilometrów dalej, więc to jest w ogóle masakra. Powiedział, że mamy wyjąć jej z przyczepy przegrodę i uwiązać ją z dwóch stron, tak żeby w razie gdyby się przewróciła w tym transporcie, żeby się nie zawiesiła i nie zrobiła sobie krzywdy. Więc tak naprawdę to była szybka akcja, podpinanie przyczepy. Całe szczęście, że mogliśmy pojechać sami, bo my stąd wzięliśmy samochód po to, żeby właśnie w razie czego mieć samochód z hakiem, żeby móc pojechać do tego szpitala. Nie około godziny, nie pamiętam, północy trzydzieści, pierwszej załadowaliśmy ją na szpital. No i oni mieli tam na nas czekać, mieli czekać na przyjęcie. Weszła do przyczepy na szczęście bez większego problemu. Jechaliśmy bardzo powoli i bardzo spokojnie, no bo ona nie miała przegrody, więc to było samo w sobie niebezpieczne. I bardzo powolutku dojechaliśmy na ten szpital. Ja w ogóle nie wiedziałam, że ten teren jest tak wielki. My nie mogliśmy trafić do tego szpitala. Kręciliśmy się w ogóle po tym obiekcie, dzwoniliśmy do, do, na ten numer, który dostaliśmy od weterynarza. Jak w końcu dotarliśmy, to wyciągnęliśmy ją. Oni od razu ją zabrali do takiego boksu obok sali operacyjnej. On był wyłożony cały materacami, więc podejrzewam, że tam się konie też wybudzają po operacji, po to, żeby sobie nie zrobić krzywdy dzięki tym materacom. I pamiętam, że zaczęli jej robić U S G i ja już stałam tyłem do niej, bo ja nie byłam w stanie w ogóle patrzeć na nią. Ona tak strasznie patrzyła mi w oczy i wołała o pomoc, że mnie po prostu mi serce pękało i ja stałam tyłem, jak oni jej robili to U S G. I pamiętam, że po zrobieniu tego U S G powiedzieli, że jest w porządku, że tutaj się, znaczy w porządku, że nie jest źle, że tutaj się nic złego w tym U S G nie dzieje. I zabrali ją na inne badanie. Zabrali ją na, do takiej wąskiej przegrody. Nie wiem, co tam robili, bo my tego nie wiedzieliśmy. I później pani przyszła i powiedziała, że jest zapchana okrężnica, że jest przeładowana ta okrężnica, więc będą ją płukać solami. Mam być w nocy pod telefonem.
Ale nie powinno być źle, gdyby coś się działo, to oni będą do mnie dzwonić. No i yy, w ogóle weterynarz właśnie wysyłając ją do szpitala powiedział, że najprawdopodobniej jest zapchane jelito cienkie, bo on nie ma do niego dostępu ani z jednej, ani z drugiej strony, a wtedy trzeba się szykować na operację, bo jelito cienkie jest po prostu ciężkie do, do odratowania bez operacji, z racji tego, jak bardzo jest też długie i poskręcane. A później pani mi powiedziała o tej okrężnicy w szpitalu, pani doktor, i yy, wtedy dotarło do mnie, że ona w domu musiała mieć zapchany jeden odcinek, ten początkowy, a później to przechodziło i przeszło aż do okrężnicy, która zaczęła stawać i się skręcać, bo okrężnica jest na, jakby przy wyjściu, tak, na końcu. To jest fragment już jelita, jelita grubego. No i poszłam do biura jeszcze podpisać dokumenty, dali mi, dali mi papiery, wypytali o wszystko i pamiętam, że pani powiedziała, proszę tutaj podpisać, czy się pani zgadza na operację i przede wszystkim proszę się zapoznać z kosztami. No wiecie, ja wiedziałam, że leczenie konia jest drogie, ale jak zobaczyłam, że tam operacja przy, bez żadnych w ogóle powikłań, absolutnie bez intensywnej terapii będzie kosztowała dwadzieścia tysięcy, to się <laughs> przeraziłam. Ale wiecie co, no w tamtym momencie, ja nie wiem, no ja bym sprzedała po prostu wszystko, co mam, zapożyczyłabym się u każdego, u kogo bym mogła. Dla mnie to wtedy nie miało żadnego znaczenia, ile to będzie kosztować. Mm, I pamiętam, że musiałam podpisać takie straszne oświadczenie, że jak dojdzie do operacji i otworzył tego konia i okaże się, że jest gorzej niż myśleli, to że zgadzam się jej nie wybudzać, że zgadzam się na eutanazję. I powiem Wam, że naprawdę to był najgorszy papier, który ja w życiu podpisywałam. No i potem tak naprawdę zostawiliśmy Lady i, i zostawiliśmy ją w szpitalu. W ogóle dla mnie wtedy zmartwieniem było to, że ona pojechała w brudnym kantarze i to, że ja jej wzięłam derkę trzysta gram, bo tą sto pięćdziesiąt, w której się tarzała, po prostu ubrudziła, zasikała i w ogóle nie nadawała się, ona była mokra, nie nadawała się do tego, żeby ją w nią ubrać. I wiecie, to było takie głupie, bo w tamtym momencie dla mnie to był problem, że jej będzie za gorąco, rozumiecie to? Ale ja w ogóle już, już logicznie nie myślałam, więc yy, pojechaliśmy do domu. Ja pamiętam, że całą drogę do domu płakałam i nie spałam. Jak wróciliśmy do domu, no to położyłam się i cały czas patrzyłam, czy nie dzwonią. I pamiętam, że wróciliśmy do domu około czwartej, czwartej trzydzieści i wydawało mi się, że jak do tej siódmej czy ósmej nie zadzwonili, to jest dobrze. Ale zadzwonili o ósmej pięćdziesiąt. Pani powiedziała, że jest źle, że ona im się nie podoba, że dostała bardzo silne leki i że wykazuje dalej bardzo silne dolegliwości bólowe, że ta okrężnica zaczyna im się skręcać i że oni będą rekomendować operację, jeżeli w ciągu godziny do kolejnego badania nie nastąpi jakaś poprawa, to oni będą rekomendować operację i wtedy proszą o przelanie trzech tysięcy zaliczki jakby w ciągu tej godziny, jeśli zadzwonią.
Mm. No i nie dzwonili, więc to był dobry znak, że się nie odzywają, bo oni potrzebują się upewnić, czy ja się zgadzam na tą operację i potrzebują przede wszystkim zaliczki na konto, więc cieszyłam się, że nie dzwonią, bo to znaczyło, że, że nie jest tak źle. No ale wiecie, okropny stres. Ja nie wytrzymałam, zadzwoniłam jakoś po osiemnastej i pani powiedziała, że jest lepiej, że okrężnica jeszcze nie wróciła na swoje miejsce, ale oni stawiają, że wróci, dlatego że nie ma już zgazowań w całym tym układzie pokarmowym, które były wcześniej. Eee, więc mam być w nocy nadal pod telefonem, ale jest poprawa na ten moment. I pani powiedziała, że jeżeli noc będzie spokojna i ona już nie będzie potrzebowała leków, to ja mogę ją rano wziąć na spacer. Znaczy rano. Powiedziała, że następnego dnia można przyjechać wziąć ją na spacer. Nie spałam znowu do rana i o godzinie siódmej pojechałam na Służewiec. Przyszłam do niej, pamiętam, że weszłam do niej, ona była taka smutna w tym kagańcu, żeby nie jadła nic. I weszłam do niej, a ona od razu podniosła głowę, poznała mnie, zarżała w ogóle do mnie i tak się ożywiła. Ja miałam takie, Boże, jak dobrze. No i pani doktor powiedziała, że dzisiaj dostanie jeść, jak wszystko będzie w porządku, to kolejnego dnia będzie wypis po południu. Kolejnego dnia też przyjechałam rano ją wziąć na spacer i w ogóle mega się zestresowałam, bo przyjechałam do tej stajni, w której ona stała od samego początku i tam nie było, tam był jakiś inny koń. I zapytałam się, gdzie jest Lady. Pani powiedziała, że ona została przeniesiona do innej stajni, więc ja już w ogóle zawał, że to pewnie jakaś intensywna terapia, że jest pogorszenie. Poszłam do tej drugiej stajni, a pani doktor mówi, że proszę się nie martwić, tu jest stajnia do ozdrowieńców, tutaj się je, tutaj jest bal już, już jest siano. No i wtedy już zobaczyłam, że sobie skubie sianko. Już nie miała kagańca, była już trochę bardziej zadowolona. Poszłyśmy też na krótki spacer i poszłam się zapytać pani doktor, czy wypis będzie aktualny. Ona powiedziała, że tak i że wszystkie zalecenia dostanę razem jakby z koniem. No i wieczorem po pracy pojechaliśmy z Mateuszem ją odebrać. Co prawda, jak ją wyciągnęliśmy z tego boksu w szpitalu i zobaczyła tą przyczepę, którą jechała w tą stronę, to oj, trochę mnie prześwietla. Eee, zobaczyła tą przyczepę, to się zestresowała i chyba jej się troszkę negatywnie kojarzyła, bo zrobiła taką minę i na początku nie chciała tam wejść, ale udało się ją przekonać. I tak to u nas historia wyglądała. A później jak dostałam fakturę z wyszczególnionymi rzeczami, znaczy w sumie to rachunek, z wyszczególnionymi rzeczami, co jej tam robili, to powiem Wam, że naprawdę oni z całego serca walczyli, żeby jej nie ciąć, bo tyle razy, ile ona miała U S G, badanie rektalne, zgłębienie żołądka, sonda żołądek, nos, leki, naprawdę bardzo dużo tam działali, żeby tylko, żeby tylko jej pomóc. No i się udało i udało nam się bez operacji z tego wyjść, więc jestem bardzo szczęśliwa. Mm, niestety, ale był to ciężki okres dla nas, ale mam nadzieję, że już jest już za nami.
Lejda, podobało się?
Nie mów tak do niej, wycierpiałyśmy Lady, chodź. I to bardzo moje smutne takie. Jedziemy do domu? Co ty bierzesz do domu? Poproszę uwiąc, panie kierowco. Boże, mam takie...
Wiecie co? Właśnie wróciliśmy do domu i <laughs> ja płaczę po prostu ze szczęścia. Bo myślałam, że już jej tu nie odwiozę. A ona sobie tutaj stoi i je sianko. Tak, Liczko? Dobre. Nie mogę w to uwierzyć, że ona tutaj już jest z powrotem. I że to koniec tego koszmaru. Naprawdę dziękuję całego, z całego serca wszystkim, którzy nam dobrze życzyli. Zobaczcie. <laughs>